Cześć kochani, z tej strony Klaudia i dzisiaj przychodzę do Was z umytymi włosami, ogarnięta, taka wiecie, zaraz po myciu, ale to dlatego, że będę robić obiad i pokażę Wam sposób na zupę meksykańską, która ma bardzo mało składników. Myślę, że jest fajną opcją, żeby przemycić trochę warzyw, też wiecie, nie ma tam nie wiadomo czego. Zaraz Wam pokażę składniki, tak jak mówię właśnie, i pokażę Wam, jak ją zrobić, bo ona jest szybka, prosta i przyjemna, a jest naprawdę, naprawdę dobra, więc zaraz Wam pokazuję składniki. No i kochani, mamy tu składniki. Mamy mięsko mielone, cebulkę, mamy fasolę czerwoną i białą, mamy kukurydzę, paprykę i pasatę pomidorową. I w zasadzie to będzie tyle. Do tego dojdą jeszcze tylko przyprawy i voilà. No i kochani, garnek, trochę oleju. Bierzemy, będziemy sobie smażyć mięsko. Ja go jeszcze nie będę doprawiać, żeby mi nie stwardniało, bo to jest mięso wołowe. Więc wiecie, mięso wołowe jak posolisz, to ono twardnieje, więc ja go doprawiać nie będę. I w trakcie, jak będę smażyć, pokroję sobie paprykę i cebulę, bo to mam tak naprawdę do pokrojenia. No i tyle w zasadzie. Smażymy. I jak się dobrze usmaży, no to będziemy dodawać po kolei fasolę jedną, drugą i obie z wodą, słuchajcie. To z tą wodą, która jest w środku, bo ona też ma dodatkowy smak, więc ja dodaję z tą wodą. Zanim jeszcze fasola, no to pójdzie cebula do mięska, fasola, papryka i pasata i tak naprawdę tyle. Chociaż ja może trochę sobie zagęszczę, bo mój mąż lubi taką bardzo gęstą tą zupę, więc ja trochę podsypię, jak już przesmażę cebulkę i mięso, to podsypię trochę mąką, ale to Wam pokażę. Ok, i mam pokrojoną paprykę, sporo jej wyszło, dlatego pokroiłam tylko półtorej papryki, więc jest, bo nie chcemy też zrobić z tego lecza. Więc ja tutaj już mi się, jak widzicie, ładnie wszystko pięknie smaży. Jest cebulka. Ja teraz podsypię to, słuchajcie, postaram się, o, odsunę tak trochę. Tak, mąkę mam w słoiku. Trochę podsypię. Oj, przesadziłam. Dobra, muszę odjąć trochę tej mąki, wyciągnąć. I dodaję paprykę i tutaj fasolki i kukurydzę. No i tak to wygląda, jak się gotuje. To musi się zagotować porządnie. No i oczywiście musi się gotować, żeby papryka zmiękła. I Wam już pokazuję, jakie dodaję przyprawy. I oczywiście tak, zioła prowansalskie, chili, czosnek, pieprz ziołowy. I ja mam tu, słuchajcie, coś takiego jak warzywko. Jakiś kucharek, coś takiego. Ja dodaję, bo dla mnie to jest po prostu lepsze w smaku, bardziej mi pasuje niż sól, ale możecie też sobie spokojnie dodać sól. I tak naprawdę to trzeba gotować aż do miękkości papryki i aż to wszystko ładnie się ze sobą połączy. I jeszcze jedna rzecz, płaska łyżeczka cukru. Jak dodajecie pasatę pomidorową albo sporo koncentratu, bo to możecie też sobie zamienić, no to dajcie łyżeczkę z cukru, no bo to żeby nie było kwaśne, nie? Jak widzicie, moje włosy schną, <laughs> ale trudno, tak to wygląda. Tak to wygląda w rzeczywistości, jak się gotuje obiad, nie? No i jak w trakcie się ta zupka gotuje, to tak naprawdę możecie sobie siąść, obejrzeć film, posprzątać Cokolwiek. Trzeba ją od czasu do czasu zamieszać, żeby wiecie, bo to co gęściejsze opada na dno, to żeby przemieszać to wszystko. I tak naprawdę ja czekam, aż mi jeszcze trochę papryka zmięknie i w zasadzie to tyle, więc Wam pokażę. Też taki myk, bo to jest zupa meksykańska i jak pewnie wiecie, no meksykańskie jedzenie jest ostre. Natomiast przez to, że ja z Rafałem mam jakieś takie problemy żołądkowe, to my robimy to na łagodnie, nie ma tam nic ostrego. Oczywiście zawsze możecie sobie dodać chili, pieprz cayenne, jak lubicie, to naprawdę jeśli chodzi o przyprawy można szaleć tutaj. I ona naprawdę się sprawdza z tymi przyprawami, z naprawdę różnymi przyprawami i to wszystko jest ok. Więc to jest taki bardzo prosty sposób, który myślę, że się dobrze prezentuje, że to jest coś fajnego, że to jest coś, co łatwo zrobić i raz na jakiś czas naprawdę fajnie jest zjeść. Jeszcze Wam ja oczywiście, jak już się ugotuje, to Wam nałożę i pokażę, jak to wygląda.